Jedzie w dobre ręce. Jak to mówią e, dzisiejsza młodzież? Sheesh! Upgrade'ik będzie. Kurczę. Już się nie mogę doczekać, cacuszka. Hmm, miałem do zużycia ziemniaki, także zrobiłem sobie podsmażone ziemniaki z jajecznicą na szynce. Mhm. Wygląda to tragicznie, ale jest zajebiste. Musicie mi zaufać. I herbatka z mlekiem. Jo. Co? Jadę mm, do serwisu rowerowego. Oddać moją bestię na serwis. Po co? Żeby panowie z serwisu dokładnie przeczyścili osprzęt, nasmarowali osprzęt, sprawdzili, czy nie ma luzów, czy tam wszystko jest ok. Ale oprócz tego wymiana oponek, upgrade na Continentale G T pięć tysięcy S T R. Uff, takie opony, kurcze pieczone, człowieku. Ale będzie jazda teraz. No, bo na tych oponach już sporo zrobiłem tak naprawdę i widzę tam delikatne takie mm, spękania, więc nie chciałbym, żeby kiedyś na trasie coś się z nimi stało. Więc pomyślałem, czas na zmianę. A jak już zmieniać, to czemu by nie zupgrade'ować? Także tak. Oprócz tego zmiana owijeczki, bo też jest fabryczna. <laughs> Już trochę dostała po głowie. No i tyle. I na sobotę jest gotowy rower. Nogi ogolone, także ja pierdolę, jak nie będzie rekordów dzikich bitych, z nowymi oponami, z nową owijką, nasmarowanym osprzęcikiem i to profesjonalnie, bo nie przeze mnie, tylko profesjonalnie. No to nie wiem, co się stanie. <laughs> Sprzedaję rower. Nie no, żartuję oczywiście, ale, ale jaram się niesamowicie, bo ciekawy jestem, jak będzie się jeździło na tych oponach. Opinie odnośnie tych opon i o tym, jak zajebiste są, no nie wiem, nie znalazłem jednej złej opinii tak naprawdę. Także fajnie. A dzisiaj oprócz oddawania z rowerka do serwisu, praca standardowo i trening pull. Dzisiaj jest trening pull, jest środa, więc zazwyczaj w środę robię trening push. Lecz musiałem sobie zrotować jeden dzień treningowy. I tyle. Zmęczony jak dzikie prosie, waga dziewięćdziesiąt trzy cały czas. No, ja mam spore wahania wagi, więc czasem jest dziewięćdziesiąt dwa i osiem, dziewięćdziesiąt dwa i cztery, było nawet później jest dziewięćdziesiąt trzy i pół. Dzisiaj dziewięćdziesiąt trzy, wczoraj dziewięćdziesiąt trzy, ale widzę po sylwetce, że jest dużo lepiej niż było. Po nogach, po brzuchu, także fajnie.
Tyle. Odezwę się w pracy, jak będę coś jadł. Zrobię takiego classic vloga treningowego z całego dnia. No. E, żartowałem. E, serwis jest od dziesiątej. <laughs> Także jadę po pracy oddać do serwisu. Kurwa, myślałem, że się wycwanie przed treningiem go oddam. Po, przed pracą. No cóż, trudno. No trudno. Hmm. Proszę bardzo, jaka fura. Pierwszy posiłeczek w pracy nie różniący się niczym od ostatnich dwóch tygodni. Mm, przepraszam. Te boksy są różne, bo baza jest ta sama, ale są inne sosy. Raz dam sobie jakiś mm, tikka masala, raz dam sobie passatę pomidorową. Dzisiaj mam słodko-kwaśnie. Mhm. Także jest y, różnorodność w boksach. Mam już zrobioną listę, znalezione wszystkie rzeczy, które potrzebuję na Kilimandżaro, jeżeli chodzi o sprzęt, jeżeli chodzi o ciuchy. Także niedługo, niedługo zacznie się kompletowanie. Muszę pojeździć, poprzymierzać te wszystkie rzeczy. Ja mam problem ze spodniami. Myślę, że jak dużo osób, które ćwiczą nogi, że w pasie mam tyle zapasu, dwa rozmiary za duże spodnie, a w udach i w łydkach yy, wyglądam, jakbym szukał chłopaka. Myślałem, że ktoś wszedł dopiero, a jednak nie, więc yy, dobra, ale i tak się spieszyłem. Nara. Miałem fajny ekspres. Zamienili mi ekspres na jeszcze lepszy ekspres. Ferrari wśród, wśród ekspresów. Pierwsza kawa, uwaga. Pierwsza kawa ekspresu. Tak jest. Rozpoczynamy przygodę. Ja się kręcę, ale dwie białe bestie. Uff. Kia fucking overload. Sheesh.
First off, fuck your bitch in the clique you claim. West side, when we ride, come equipped with game. You claim to be a player, but I fucked your wife. We bust on bad boys, niggas fuck for life. Plus, Puffy tryna see me weak, hearts I rip. Biggie Smalls and Junior Mafia, some mark ass bitches. We keep on coming while we running for your jewels. Steady gunning, keep on busting at them fools. You know the rules. Little Caesar, go ask your homie how I leave you. Cut your young ass up, leave you in pieces. Now be deceased. Lil Kim, don't fuck around with real cheese. Quick to snatch your ugly ass off the streets. So fuck peace. I let them niggas know it's on for life. Don't let the West Side ride the night. <laughs> Bad boy murdered on wax and killed. Fuck with me and get your caps peeled. You know, see, grab your Glocks when you Tupac. Call the cops when you see Tupac. Uh, who shot me? But your punks didn't finish. Now you're about to feel the wrath of a menace. Nigga, I hit 'em up.
Representing for them gangsters all across the world. Still hitting them corners and them lolos, girl. Still
Taking my time to perfect the beat, and I still got love for the streets. It's the D R E.
I'm representing for them gangsters all across the world. Still hitting them corners and them lolos, girl.
Still taking my time to perfect the beat, and I still got love for the streets. It's the D R E.
One, two, three, into the four. Easy motherfucking E with the chrome to your dome. Cruising in my six four rag top. I got a lot of juice, a lot of fucking block. Now when I hit that switch, I'm bouncing. More bounce to the ounce and I'm clowning. Keep the gat in my lap, cause I'm fully strapped for the carjackers. But no haps, cause I pack a tech nine plus a A K forty-seven. Send a one-way ticket to my hell or maybe heaven. Peep, nigga, I don't sleep. Bury motherfuckers in the concrete. You try to creep kinda slow in the astro, but I peep you niggas out in my left window. So I blast and I blast, so I blast no more. Yo, they call a motherfucker John Doe. Watch this nigga do some digging. Got that pussy on a platter. Watch this nigga do some digging. Loose or tight, it doesn't matter. Yo.
I'm representing for them gangsters all across the world. Still hitting them corners and them lolos, girl.
Still taking my time to perfect the beat, and I still got love for the streets. It's the D R E.
I'm representing for them gangsters all across the world. Still hitting them corners and them lolos, girl.
Still taking my time to perfect the beat, and I still got love for the streets. It's the D R E.
I'm like a head trip to listen to, cause I'm only giving you things you joke about with your friends inside your living room. The only difference is I got the balls to say it in front of y'all, and I don't gotta be false or sugarcoat it at all. I just get on the mic and spit it, and whether you like to admit it, I just shit it better than ninety percent of you rappers out can. Then you wonder how can kids eat up these albums like volumes. It's funny, cause at the rate I'm going when I'm thirty, I'll be the only person in the nursing home flirting, pinching nurses' asses when I'm jacking off of Jergens, and I'm jerking, but this whole bag of Viagra isn't working, and every single person is a Slim Shady lurking. He could be working at Burger King, spitting on your onion rings, or in the parking lot circling, screaming I don't give a fuck, with his windows down and the system up. So will the real Shady please stand up and put one of those fingers on each hand up and be proud to be out of your mind and out of control. And one more time, loud as you can. How does it go?
O kurwa. Zawału dostałem. Myślałem, że coś spada na mnie, a to jedzie samochód. Przepraszam za brzydkie, niecenzuralne słowa. Nigdy w życiu bym tak nie chciał powiedzieć, jeżeli nie zostałbym przestraszony. Co chciałem powiedzieć? To trening bardzo fajny. Czuję niestety, że na niektórych ćwiczonkach jestem słabszy niż byłem. No ale cóż, no. No. Takie uroki. Minikata. Redukcji. Jak zwał, tak zwał. Na niektórych ćwiczeniach troszkę obniżyłem ciężar, żeby skupić się stricte na formie.
Ale i tak jakoś, coś inaczej. Czuję się słabszy, to znaczy nie progresuję, ale ciężarowo utrzymuję to samo. Więc to nie jest tak, że spadam z ciężarem, tylko po prostu już przestałem trochę progresować z racji na to, że węglowodanów jest mniej, z racji na to, że, yy, że aktywności cardio, aerobowe i tak dalej jest więcej, więc no normalną sprawą jest to, że będę trochę słabszy. Dzisiaj zamiast schodów zrobiłem sobie bieżnię na wznosie czterdzieści minut, z racji na to, iż wczoraj robiłem nogi, mocne nogi i czwórki i kolana czuję, że mam e, mocno jeszcze zakwaszone. No nie dziwne, bo robiłem je wczoraj, więc żeby ich jakoś tak bardzo nie obciążać, bo nie chcemy się też nabawić kontuzji oczywiście przed samym wyjazdem, bo myślę, że popłakałbym się na śmierć. Eee, tak. Eee, no to, to zrobiłem sobie kardyjko. I tak pod wznosem, dosyć sporym, więc e, i tak było to z myślą o Kili, Kilimanjaro. No i tyle, jadę do domu. Rower odstawiony do serwisu, czekam na kontakt zwrotny, najprawdopodobniej w piątek odwiozę, od, mm, odbiorę rowerek i będzie gotowy na sobotę, żeby, żeby sobie pośmigać na nowych oponach, z nową owijką, z czystym osprzętem, z ogoloną nogą. Ja się kręcę, już się nie mogę doczekać. I kupiłem sobie jakieś rzeczy, prowiant i tak dalej, i tak dalej, także pokażę, jak będę jadł. Wypadłem z formy yy, robienia vlogów z całego dnia. Plus też nie, na, nie wyrabiam się z montowaniem, bo niestety ostatnimi czasy jest deficyt czasu. Ostatnimi czasy jest deficyt czasu. Czas, czas, czas. Yo. Time fucking time flies. Bye. As we speak. Huh. Okej, dobra, zamknij gębę i jadę na, do domu. Tak. No i tak, dwudziesta pierwsza dobija kanapeczki z szynką, serem. Do tego makaronik. Szynki jest dwieście gram, także chamska, gruba ilość szynki. Ale trzeba sobie jakoś radzić, a nie chciało mi się nic innego robić. Yy, dziczek do popicia. Siadam montować film, także trzeba nockę zrobić. <laughs> Żartuję, zero caffeine. Kroków prawie szesnaście tysięcy, także całkiem fajnie. Zajadam to. Wow, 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 wow. Zajadam to. Kładę się spać, jak zmontuję coś. Nie wiem, czy wszystko. I co? I to nie koniec, bo w sobotę wyjeżdżam na rower. Yo. Ale ktoś w pracy ma gościk, ja pierdziu. Piękny.
Look at this, man. It's a fucking new fucking tire. It's looking cool and crispy as fuck. Sheesh. Inaczej patrzę na niebo. O, jest głosek. Nie mówisz się mam do niego.
Hell motherfucking yeah. This one goes out to my nigga Mike Cooley. Hell yeah. Born thuggin', heartless and mean, mugging at sixteen on the scene, watching fiends bugging, kicking up dust with the older G's, soaking up the game that was told to me. I ain't never touched a gap that I couldn't shoot. I learned not to trust a bitch from the prostitutes. Taught lessons, a young nigga asking questions while other suckers was guessing I was gangster sexing. Elementary wasn't meant for me, can't regret it. I'm headed for the penitentiary and cutting class in the fucking blasting, straight mashing, mobbing through the overpass laughing. While these other motherfuckers try to figure out, no doubt, they jealous of a nigga's cloud. Tell me, Lord, can you feel me? I keep my finger on the trigger cause some niggas tryna kill me. And mama raised the hellraiser. Every day getting paid, police, I'm a pager. Straight stressing, a fugitive, my occupation is under question. Wanted for investigation. And even though I'm marked for death, I'ma spark till I lose my breath.
Jestem na środku wypizdowia, ale jest dosyć luźna droga, bo nic tu nie jeździ. Nie wiem, czy coś będzie słychać z racji na wiatr, ale tak sobie po... no jadę sobie myślę, co można robić oprócz słuchania muzyki i myślenia. To dostaję często od znajomych, od ludzi z pracy takie, nie, nawet nie pytania, tylko stwierdzenia, że ci się chce, że ci się chce samemu, a czemu nie pójdziesz z kimś? Czemu Sławka leci? I to jest, to jest to, że człowiek się przyzwyczaja tak naprawdę i nauczył się spędzać czas fajnie samemu. I co? Szczerze, po jakimś czasie zauważyłem, że dużo fajniej się spędza czas samemu, czy to w górach, czy to na rowerze. Po prostu samemu. I nie trzeba na nikim polegać, nie trzeba nikomu ufać. Tylko robisz swoje cały czas. To, co chcę. Wolę pójść sam, niż nie iść w ogóle. Pamiętaj, z nikim nie spędzisz tak fajnie czasu jak z samym sobą. Tym pozytywnym akcentem muszę znaleźć jakiś sklep i picie, bo mi się skończyły bidony. Tak jest.
Siedzę, zajadam krakersiki. Tutaj moja ukochana leży. Jestem tak wyjebany. Czwarta godzina mija. W ogóle dziwne to jest na tym Garminie, że na tym Garminie mi pokazuje sześćdziesiąt kilometrów. A ja wiem, że nie zrobiłem sześćdziesięciu kilometrów. I zawsze jest tak, że jak dopiero wyłączę trasę, skończę trening, to pokazuje rzeczywistą e, wartość. Nie wiem, dlaczego tak jest. Może ktoś podpowiedzieć? Bo jestem boomerem strasznym i nie ogarniam takie rzeczy. Ale wiem, że zrobiłem, czekaj. O. Wiem, że aktualnie mam sto mm, coś kilometrów, bo po prostu znam tą trasę. A pokazuje mi sześćdziesiąt dwa. <laughs> A jest pogoda. Ale nogi dostają w dupę już. Krakersiki zajebiste. Musiałem sobie coś... Nawet nie zabrakłoby mi prowiantu, wiem, ale już miałem dość kurwa słodkiego. Mało jest takich przekąsek słonych. Na rower dobrych. A pojechałem do sklepu po picie. A mówię, a wezmę se. Co to kurwa jest? Okej, smar. Bardzo ładnie w serwisie panowie przesmarowali. Piękne. Hmm. Dobra, zbieram się. Myślę, ostatni pit stop na uzupełnienie. Kurwa, ile wody dzisiaj poszło. Szok. Dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Zostało mi wjechane na ambicje. W tym momencie mija piąta godzina. Ledwo się doczołgałem do Krakowa, ale kupiłem se picie. Jadę na Błonia pokrążyć jeszcze, no kurwa. Tak jak zostałem zbezczyszczony, tak nie może to zostać. Po prostu muszę udowodnić swoje, wiesz, o co chodzi? Nie dajcie się podpuszczać, widzowie. I tak, Garmin pokazuje sto trzy kilometry. Kocur. Godzinka dwadzieścia, sto trzy kilometry. Teraz wyłączymy Garmina i zobaczymy, ile jest rzeczywiście. Wow! Ej, jestem pod wrażeniem. Bo sto sześćdziesiąt pięć kilometrów. I teraz wrzucę... <laughs> Dobra, sto sześćdziesiąt pięć kilometrów. Życiówka o pięć kilometrów. I teraz możesz sobie powiedzieć, he, o pięć kilometrów, co to, co to za poprawa?
Wrzucę screena poprzedniego rekordu i dzisiejszego, jeżeli chodzi o poprawę czasu. Zajebiste. Poprzedni rekord sto sześćdziesiąt kilometrów w godzinę trzydzieści siedem. Godzinę trzydzieści siedem. Jeszcze raz. sto sześćdziesiąt pięć kilometrów w sześć godzin trzydzieści siedem minut. Dzisiaj sto sześćdziesiąt pięć kilometrów w sześć godzin dwanaście. Pojebane. Jestem z siebie giga zadowolony. Aktualnie nie czuję nóg. Mam spalone kolano. To jest spalone kolano? <laughs> Nie wiem. Możliwe, że tak jest. Nie wiem. Zobaczmy. No jest całkiem okej. W ogóle jestem z siebie też bardzo zadowolony, jeżeli chodzi o, yy, o nawadnianie się i jedzenie dzisiaj podczas roweru. Bo naprawdę zadbałem o to, żeby to, to miało ręce i nogi. I yy, jak zazwyczaj, nie wiem, wypijałem może maks półtora litra, bardzo mało. Tak dzisiaj wypiłem cztery i pół litra na rowerze. Także naprawdę przyzajebiście. W sensie rzeczywiście potrzebowałem tego, bo cały czas mi się chciało pić. I wypiłbym więcej, jakbym miał, a już mi się nie chciało zatrzymywać. A po drugie, to jadłem co godzinę. Co, no, no, pierwszy posiłek, pierwsze żelki wrzuciłem po półtorej godzinie jazdy. Później jadłem już co godzinę. Także myślę, że też dlatego taki performance, a nie inny. Plus nogi upodlone, wiadomo. Bo, bo, bo tak. Ale szczerze, z wyniku jestem tak bardzo zadowolony. Niesamowite to jest dla mnie. Prawie dwadzieścia kilo na wadze więcej od ostatniego rekordu. Eee, czas dużo lepszy, przewyższeń więcej. Piękne. Naprawdę rzadko jestem z siebie dumny, teraz jestem z siebie giga dumny. Eee, co jeszcze? Bo chciałem coś powiedzieć. A, nogi upodlone, wiadomo, ale był zapas na więcej. Naprawdę był zapas na więcej. Szczerze, ze sto osiemdziesiąt dzisiaj by było realne. No, no ja nie wiedziałem, ile mam zrobione przez tego, przez ten yy, zegarek. Nie wiem, dlaczego tak to działa. Jakby ktoś był w stanie mi pomóc powiedzieć, czemu tak się dzieje i jak to zmienić, żeby były realne, realne kilometry, to byłbym wdzięczny. Aktualnie stoję na środku osiedla i gadam do telefonu, ale jebie mnie to. Tak patrzą na mnie ludzie, ale mam to w dupie totalnie. Yy, co aktualnie? Aktualnie idę na pizzę. Znajomi mnie zaprosili na pizzę, także idę na pizzę.
To będzie z kurkami.
A tam była jeszcze fajna
Thuggin', heartless and mean, mugging at sixteen on the scene, watching fiends bugging, kicking up dust with the older G's, soaking up the game that was told to me. I ain't never touched a gap.